Z Ewangelii według świętego Mateusza. Słyszeliście, że powiedziano: nie cudzołóż. Wszelkie wypełnianie przykazań zaczyna się od słyszenia, od usłyszenia, od bycia posłusznym. Nie da się nie cudzołożyć, jeżeli wpierw się nie usłyszy Boga, Jego łagodnego, pełnego miłości głosu, jeżeli się wpierw nie zaufa temu ojcowskiemu głosowi. Jednym słowem, kto słucha Boga, ten potem umie wypełniać Jego wolę. Kto zamyka uszy, będzie się zagłębiał w nieprawość. Do zobaczenia jutro.